Co czeka Warszawę, mieszkańców Warszawy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej Warszawy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grze w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej Warszawy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i tego, co czeka Warszawę, no, mieszkańców Warszawy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Niewątpliwie jest to przepowiednia, na którą czeka bardzo dużo osób, e, mieszkańcy Warszawy, ale też ludzie, którzy na przykład chcą się przeprowadzić do Warszawy, tak, z innego miasta, miejscowości, czy też wsi, e, tak, do Warszawy. Też kwestia dotycząca rynku nieruchomości, ponieważ przepowiednia ta będzie mieć też związek z rynkiem nieruchomości. E, wiemy o tym, że no, te, te ceny za mieszkania w Warszawie to są gigantyczne ceny, kompletnie po prostu odrealnione od reszty kraju, gdzie za kawalerkę praktycznie w starym budownictwie z wielkiej spłyty z lat siedemdziesiątych trzeba zapłacić nawet milion złotych. Natomiast tutaj Jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób, że do Warszawy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przyjedzie bardzo dużo uchodźców. Do Warszawy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przyjedzie bardzo dużo uchodźców. No, e, można byłoby powiedzieć, że już po prostu do Warszawy przyjechało dużo uchodźców w związku z wojną Rosja kontra Ukraina, no ale to ta duża liczba osób przyjechała, e, wtedy do Warszawy, tak jak ta wojna wybuchła, więc w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. A teraz według jasnowidza Jackowskiego do Warszawy przyjedzie bardzo dużo uchodźców, aczkolwiek tutaj jasnowidz Jackowski nie sprecyzował, czy chodzi tak o ludzi właśnie ze wschodu, tak, obywateli Ukrainy, czy na przykład ludzi, jeśli chodzi o Bliski Wschód, tak, którzy będą uciekać przed wojną na Bliskim Wschodzie, czyli na przykład obywateli Izraela i tak dalej, czy po prostu obywateli innych krajów, tak, na Bliskim Wschodzie. No więc tutaj jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, do Warszawy przyjedzie bardzo dużo uchodźców. No i to jest przepowiednia, która tak naprawdę ma wiele płaszczyzn, no bo jeżeli dużo przyjedzie uchodźców, to wiadomo, że gorzej będzie, jeśli chodzi o rynek nieruchomości dla ludzi, którzy wynajm-, znaczy, którzy po prostu szukają mieszkań i tak dalej. No ci, co wynajmują, to będą mogli znowu podyktować wyższą cenę, no bo jeżeli duże jest zainteresowanie, to będą mogli podnieść stawkę, tak? Natomiast ci, co szukają po prostu kawalerki pokoju, czy na przykład jakiegoś mieszkania dwupokojowego, no to będą musieli się więcej natrudzić, bo więcej osób będzie tym zainteresowana, tak? Być może będą jakieś castingi albo coś takiego, tak?
Kolejna sprawa, jeżeli dużo przyjedzie uchodźców do Warszawy, no to też po prostu większe korki. Kolejna sprawa, gdzie Warszawa już jest zakorkowana. Kolejna sprawa to e, większy problem, jeśli chodzi o dostępność do, e, z pracą, tak? E, nie dość, że każdego roku mnóstwo ludzi przyjeżdża do Warszawy, bo uważają, że jest taka ziemia obiecana, tak, że tam jest po prostu, wszystkie są siedziby firm i tak dalej, biura, i to jest łatwiej z pracą, poniekąd tak, ale też koszty życia są większe, więc tutaj będzie też ciężej z pracą, no a można się domyśleć, że też może być potem problem z dostępem do służby zdrowia, nawet tej prywatnej, no bo skoro więcej ludzi się pojawi, no to też po prostu większe kolejki nawet do prywatnych lekarzy, e, takie się po prostu one pojawią, więc ta przepowiednia wiadomo, że jest wielopłaszczyzna. Czyli według Jasnowidza Jackowskiego do Warszawy przyjedzie bardzo dużo uchodźców, no chyba że miasto Warszawa przygotuje jakieś specjalne miejsca, jakieś specjalne budynki, które przeznaczy właśnie dla uchodźców, chyba że po prostu to w taki sposób zostanie rozwiązane, tak? Natomiast no, jeżeli ci ludzie przyjadą i będą wynajmować na wolnym rynku, no pytanie też, czy będą mieć pieniądze, tak? No to to też jest kwestia, skąd przyjadą, w jakiej sytuacji będą i tak dalej, tak? Natomiast no, według Jasnowidza Jackowskiego na terenie Ukrainy ma coś się takiego strasznego wydarzyć, gdzie ta garstka ludzi, która pozostała, no po prostu opuści tą Ukrainę, tak? Oczywiście no, żołnierze, mężczyźni co do zasady powinni zostać bronić Ukrainy, natomiast no też tam po prostu pozostali, tak, ludzie, którzy mogliby wyjechać, a mimo tego po prostu pozostali, wynika to tam z różnych przyczyn, no to ta garstka ludzi praktycznie opuści tą Ukrainę, według Jasnowidza Jackowskiego. Natomiast pytanie też jest takie, czy ci uchodźcy, którzy trafią do Warszawy, to tylko będą ludzie z Ukrainy, czy to na przykład będą ludzie właśnie, którzy trafią do Warszawy z Bliskiego Wschodu, będą samolotami opuszczać Bliski Wschód, tak, czy Iran, czy na przykład Liban, czy Izrael, w związku z, tam, z tym, co się tam może praktycznie dziać, tak, z zaognieniem tej sytuacji. Czyli Warszawa przyjedzie bardzo dużo uchodźców, tak to definiuje tutaj Jasnowidz Jackowski, jeśli chodzi o wizję na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. E, aczkolwiek Warszawa nie jest sama wśród tych miast w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, bo według Jasnowidza Jackowskiego w Krakowie też będzie duży napływ ludzi, uchodźców, będą się tam osiedlali. Tak to nawet definiował Jasnowidz Jackowski. Tutaj bardziej może być kwestia związana z Kazimierzem i po prostu ludnością z Izraela, która po prostu może się osiedlać, jeśli chodzi, no kiedyś Kazimierz to był po prostu bardzo mocno był zamieszkały przez obywateli Izraela i teraz może być podobna sytuacja w związku z tym, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, że oni będą opuszczać Bliski Wschód i będą zasiedlać tutaj właśnie Kraków. Być może rzeczywiście znowu Kazimierz Natomiast tutaj ja bym to bardziej, jeżeli miałbym określić tutaj ludzi, którzy po prostu przyjadą do Krakowa, to bardziej bym to wskazywał, że to będą obywatele Izraela. Tak to można było wysnuć na podstawie tej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, tak? No właśnie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No ja jestem w ogóle ciekawy teraz na przykład, jeśli chodzi o obywateli Warszawy, to il, o ile ludzi zwiększyła się populacja, jeśli chodzi o Warszawę od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czasu wojny, tak, Rosja kontra Ukraina. To ciekawe po prostu, jak to tutaj to z, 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 zmieniło się tak demograficznie. No właśnie, no ale to zobaczymy, tak, czy ta przepowiednia jasnowidza Jackowskiego zrealizuje się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Może to będzie taki napływ w jednym czasie dużej grupy uchodźców, a może to będzie po prostu takimi falami, tak, przez cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok, czy, czy w mniejszych grupach po prostu ci ludzie będą przyjeżdżać właśnie do Warszawy, tak. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, jeśli chodzi o to, co czeka Warszawę, e, tak, e, i dwa tysiące dwudziesty piąty rok, e, tak, w, w kontekście, tym bardziej, że to wojna Rosja kontra Ukraina, ona nie widać, żeby po prostu ona się zakończyła, nie widać na horyzoncie końca tej wojny, więc zobaczymy, jak cała ta sytuacja dalej będzie wyglądała. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.